Dzień dobry, szanowni państwo, nasze uroczystości rozpoczniemy od wysłuchaniu, wysłuchania hejnału świdwińskiego, a potem zaproszę wszystkich do odśpiewania hymnu. Szanowni Państwo, do hymnu. Po hymnie. Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie i bardzo gorąco, wbrew temu, co właśnie spada na nas z nieba, na uroczystościach z okazji ustalenia Konstytucji trzeciego maja z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. O, nadszedł czas na parasole. Wprawdzie impreza chyba bardziej marcowa niż majowa, przynajmniej tak wskazuje nam tutaj nasza pogoda, ale musimy jakoś sobie z tym poradzić i dać radę. Drodzy Państwo, witam raz jeszcze wszystkich, którzy przybyli na nasze uroczystości. Witam poczty sztandarowe, witam wojsko, witam przedstawicieli naszych władz oraz Was, drodzy mieszkańcy. Uroczystości rozpoczniemy od przemówienia pani burmistrz. Zapraszam tutaj serdecznie do mikrofonu panią Beatę Ociepę.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, i zimno, i wietrznie, stąd mowa ta będzie krótka. Poza tym nie chodzi w tym święcie o słowa, chyba bardziej liczą się czyny. Zebraliśmy się dziś, by razem uczcić nie tylko święto Konstytucji trzeciego maja, ale dać wyraz poszanowania dla Konstytucji jako ustawy, która ma i mieć powinna najwyższą moc prawną w systemie demokratycznym.
Ta z trzeciego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, druga na świecie, a pierwsza w Europie, symbolizuje oświecone, mądre i odpowiedzialne dążenia rządzących Polską do modernizacji kraju. Stąd przez sto dwadzieścia trzy lata zaborów trzeciomajowa konstytucja była inspiracją dla wolnościowych i niepodległościowych dążeń Rzeczypospolitej. Warto, aby dzisiaj wspólnej, patriotycznej radości z osiągnięć naszych przodków towarzyszyła refleksja nad współczesnością, nad polską rzeczywistością, nad ustrojem naszego państwa określonym przez Konstytucję z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Chłopcy z Placu Broni, zespół mej młodości, ale i części z was młodości, śpiewał: Wolność kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem. Skoro wolność ma gwarantować nam konstytucja, to powinniśmy ze wszelkich, wszystkich sił walczyć o jej przestrzeganie. Od piętnastu lat jesteśmy w Unii Europejskiej. W referendum dotyczącym wstąpienia do Unii Europejskiej aż siedemdziesiąt siedem procent obywateli opowiedziało się za. Nigdy w historii Polski obywatele tak zgodnie nie podpisali się pod jednym projektem. Miejmy jednocześnie szacunek do naszych osiągnięć jako wspólnoty. Celebrujmy naszą polskość. Bądźmy dumni z przynależności do społeczności lokalnej. Budujące jest to, że znakomita większość mieszkańców ziemi świdwińskiej prezentuje aktywną postawę. Chce umocnienia samorządu, mieszkańców, lokalnej gospodarki, oświaty, kultury, przyjmując w części na siebie odpowiedzialność za nasze miasto. Miłego i udanego świętowania. Dziękuję.
A naszą uroczystość dzisiaj zabezpiecza kompania honorowa z dwudziestej pierwszej Bazy Lotnictwa Taktycznego, którą dowodzi podporucznik Małgorzata Zdrojewska. A ja teraz zaproszę, aby apel pamięci odczytał porucznik Marcin Polak.
Mieszkańcy Świdwina, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci na Placu Konstytucji trzeciego maja, aby z okazji dwieście dwudziestej ósmej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja złożyć hołd jej twórcom oraz wszystkim, którzy do końca bronili jej, bronili jej ideałów. Wołam najwierniejszych synów narodu polskiego, reformatorów Rzeczypospolitej, którzy upadającą ojczyznę przywracali do dawnej potęgi i chwały. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy księcia Józefa Poniatowskiego i generała Tadeusza Kościuszki, którzy w wojnie polsko-rosyjskiej tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku stanęli w obronie Konstytucji trzeciego maja. Stańcie do apelu!
Przywołuję wszystkich, którzy na przestrzeni dziejów stawali w obronie wartości zawartych w Konstytucji trzeciego maja. Do was wołam potomni. Niech twórcy Konstytucji trzeciego maja na zawsze pozostaną w naszej pamięci, aby majowe wartości, wolność i demokracja zapadły w nasze serca. Stańcie do apelu!
O odczytanie listu okolicznościowego od ministra obrony narodowej bardzo proszę porucznik Sandrę Lorenz.
Żołnierze Wojska Polskiego, Szanowni Państwo, Dzień Święta Narodowego trzeciego maja w tym roku jest również okazją do celebrowania dwudziestolecia członkostwa Polski w NATO i piętnastolecia przystąpienia do Unii Europejskiej. Te trzy wydarzenia odegrały znaczącą rolę w dziejach Rzeczypospolitej. Były efektami pracy patriotów, którym leżało na sercu dobro naszego kraju i jego obywateli. Dlatego świętujemy ich rocznicę z dumą i radością, między innymi poprzez defiladę Silni w Sojuszach na ulicach Warszawy. Droga do członkostwa w Pakcie Północnoatlantyckim nie była łatwa. Podobnie jak jego pierwsze lata, poświęcone na dostosowanie sił zbrojnych do standardów NATO. Mimo tego dziś możemy powiedzieć, że jesteśmy jednym z liderów sojuszu. Zwiększamy liczebność Wojska Polskiego, powołujemy nowe rodzaje sił zbrojnych odpowiadające na aktualne wyzwania, a także unowocześniamy organizację i system dowodzenia armii. Utrzymujemy wysoki poziom wydatków na obronność, a środki przeznaczamy między innymi na zakup najnowocześniejszego uzbrojenia. Dzięki temu, a także dzięki aktywnej działalności dyplomatycznej rządu, jesteśmy postrzegani jako stabilny i pewny partner. Przystąpienie do Unii Europejskiej symbolicznie domknęło proces naszego wejścia na należne miejsce w rodzinie państw demokratycznych. Z wyrazami szacunku minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak.
Szanowni Państwo, nadszedł teraz czas, aby złożyć hołd przed naszym świdwińskim pomnikiem pamięci. Garnizon Świdwin.